Dobry wieczór. Turcja, kraj leżący na pograniczu Europy i Azji, zasygnalizowała zamiar wysłania wojsk na Ukrainę. Ten nieoczekiwany ruch wywołał falę szoku w społeczności międzynarodowej. Czy to prawdziwa próba zaprowadzenia pokoju, czy Ankara dąży do uzyskania większych wpływów w regionie? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Prezydent Recep Tayyip Erdoğan zaangażował się w szereg działań dyplomatycznych, prowadząc rozmowy zarówno z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim, jak i ministrem spraw zagranicznych Rosji Siergiejem Ławrowem. Przesłanie płynące z Ankary jest jasne. Turcja jest gotowa wysłać swoich żołnierzy na Ukrainę. Propozycja Erdoğana wydaje się być zgodna z apelem Stanów Zjednoczonych o zawieszenie broni, jednak wzbudziła również zaniepokojenie w Moskwie i Brukseli.
Decyzja prezydenta Erdoğana wynika z chęci stabilizacji regionu.
Społeczność międzynarodowa pozostaje podzielona. Niektórzy postrzegają to jako pozytywny krok w kierunku pokoju, inni z kolei z nieufnością podchodzą do prawdziwych intencji Turcji. Turcja od dawna lawiruje między Wschodem a Zachodem, utrzymując skomplikowane relacje zarówno z Rosją, jak i Ukrainą. Historycznie Ankara cieszyła się silnymi więzami gospodarczymi i kulturalnymi z Moskwą, jednocześnie udzielając wsparcia militarnego Kijowowi. Ta delikatna gra na dwa fronty pozwoliła Turcji odegrać unikalną rolę mediatora. Ukraina ostrożnie przyjęła ofertę Turcji dotyczącą wysłania wojsk, postrzegając ją jako potencjalny środek odstraszający przed dalszą rosyjską agresją. Obecność sił tureckich mogłaby zapewnić Ukrainie bardzo potrzebne bezpieczeństwo i stabilność.
Z punktu widzenia Ukrainy, wojska tureckie mogłyby służyć jako kluczowy bufor przeciwko rosyjskim atakom.
Cały świat bacznie obserwuje sytuację. Najbliższe tygodnie mogą zdecydować o dalszym rozwoju tego konfliktu. Administracja Bidena uważnie obserwuje sytuację. Jeśli Waszyngton uzna zaangażowanie Turcji za kluczowe dla wywarcia presji na Putina w celu osiągnięcia porozumienia, może to doprowadzić do ściślejszej współpracy między tymi dwoma sojusznikami z NATO. Jednak widmo ery Trumpa wciąż jest obecne, dodając kolejną warstwę złożoności do tej i tak już pogmatwanej sytuacji. W Europie reakcje na ogłoszenie Turcji były zróżnicowane. Podczas gdy niektórzy członkowie UE postrzegają każdy krok w kierunku pokoju jako pozytywny, inni są głęboko sceptyczni wobec motywów Erdoğana. Bliskie więzi Turcji z Moskwą w połączeniu z jej czasami napiętymi stosunkami z UN wzbudziły w Brukseli czerwone flagi. Czy Turcja będzie skłonna egzekwować sankcje UE wobec Rosji, potencjalnie narażając na szwank własne interesy gospodarcze?
Droga do pokoju rzadko bywa prosta, a w tym przypadku jest usłana przeszkodami. Rosja nadal głęboko nie ufa Turcji, zwłaszcza biorąc pod uwagę decyzję Ankary o dostarczeniu Ukrainie uzbrojonych dronów. Osiągnięcie trwałego zawieszenia broni będzie wymagało zgody i współpracy wszystkich zaangażowanych stron, co jest trudnym zadaniem, biorąc pod uwagę głęboką nieufność i wrogość, jaka istnieje.
Pomimo wyzwań należy pamiętać, że Turcja ma udokumentowane sukcesy w mediacjach w regionie. Wystarczy spojrzeć na inicjatywę zbożową na Morzu Czarnym, gdzie Turcji udało się pokonać podziały między Moskwą a Kijowem. Turcja ułatwiła również liczne wymiany więźniów, po cichu pracując za kulisami, aby połączyć rodziny. Wkroczenie Turcji w konflikt ukraiński może zmienić jej rolę na arenie międzynarodowej. Jeśli Ankara z powodzeniem poradzi sobie z tą złożoną sytuacją i przyczyni się do trwałego pokoju, umocni swoją pozycję jako ważnego gracza w dyplomacji międzynarodowej. Mogłoby to doprowadzić do bardziej znaczącej roli Turcji w europejskiej architekturze bezpieczeństwa. W miarę jak Turcja coraz głębiej wkracza w ukraińskie bagno, stawka jest coraz wyższa. Czy Erdoğanowi uda się dokonać dyplomatycznego majstersztyku, utorować drogę do pokoju i umocnić pozycję Turcji jako globalnego rozgrywającego? Czy też jego hazard się nie opłaci, dodatkowo zaogniając napięcia? Bądźcie z nami, będziemy nadal śledzić rozwój tej historii.